Dlatego ja ci mówię, nie dyskutuj, bo patrz, tutaj pięć wspaniałych kobiet, co czekają na twoje miejsce.
Ale dlaczego ty ze mną znowu się
Jak będziesz narzekać, to ja tutaj jakoś z panią biorę i jak będziesz tak dalej mi pretensje robić, panie powiedzą, jak kobieta tak zrzędzi chłopu na cały czas, to...
I co, zostawiłbyś mnie od tak sobie po tylu latach? Ale kiedy ja cię zrzędziłam?
A ma rację. A niech zrzędzi, a niech kołki na łbie ciosa.
No. I ten już podrywa jakąś obcą panią tam o za rogiem.
Jakie? Pytałem.
Nie kłóć się teraz!
O godzinę tylko pytałem.
Od tego się zaczyna.
Czyste pizza pewnie, to może tu pójdziemy.
Ja nie będę jadła żadnej pizzy. Powiedziałam ci, że od dziś jest wprowadzenie zdrowych nawyków żywnościowych.
No to weźmiesz sobie jakąś sałatkę.
A, no, to jak ja wezmę kapcia, jak zacznę cię tłuc tym kapciem, to po prostu.
A co ty? Dlatego, to ja wiem, dlaczego ty do mnie mówiłaś muszko moja kochana.
No ja mówię, no, ty byś tylko po prostu chciał jeść tak na śniadanie kebaba, później pizzę, jeszcze frytki z ketchupem i sosem tacikowym, no po prostu.
No i co z tego, jejku, raz na jakiś czas.
No.
No ja nie wiem, jak są kobietą. A to żmija to ukąsi i pójdzie, a to cały czas kąsa, kąsa, kąsa.
Ja?
W ogóle nie odejdzie.
Że ja?
Panie, ja mam już tyle jadu w sobie, że mi zamiast tej krwi to po prostu jad.
A ma rację.
O!
Mi nie...
Słucham?
A ma rację.
No.
Panie, ale to można wytrzymać.
No.
Ma rację.
Ile to...
Ja mam rację. No właśnie.
A, bo te kobiety to...
Bo idzie i marudzi. Non stop marudzi.
Kobiety to zawsze z kobietami trzymają.
Miał mi kupić. Tłumacz się teraz.
To ty tak ty do mnie zagadałaś do mnie tylko...
Jak zagadałam do ciebie?
Ej, to ty do mnie, o!
Pół kilometra za tobą szłam, a ty co, podrywasz obcą kobietę?
Wiem.
No.
Jak każdy chłop. Durny jak każdy chłop.